Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj taki malutki miksik czerwono-pomarańczowych zdrapeczek na kwotę 17 zł. No niestety przez jakiś czas na moim kanale będą się pojawiać troszkę filmiki i będą troszkę mniejsze te miksiki. Troszkę gorzej się niestety czuję. Moja choroba dała o sobie znać, także na razie przebywam na zwolnieniu lekarskim. Jest mi dosyć ciężko się poruszać, także chwilowo będzie to wyglądać tak jak teraz. No ale żeby Was nie zostawiać jednak samych na kanale, coś tam będę nagrywać i wrzucać, żebyście nie zapomnieli o mnie. Więc dzisiaj mały miksik za kwotę 17 zł. I mamy zdrapeczkę za 5 zł, krzyżóweczkę XL i rubinowe 7. Do tego są zdrapki po 2 zł, szybkie 50, happy 7 i siódemeczka. No i jedna mała kasa King. Zobaczymy, czy dzisiaj coś się uda nam odzyskać. Bierzemy kasę King. Tutaj szukamy oczywiście trzech takich samych kwot bądź tronu. Tronu jeszcze nigdy nie znalazłam. Zobaczymy, co dzisiaj. Mamy 15 zł, mamy drugie 15 zł, jest 10 tysięcy, 10 tysięcy po raz drugi, stówka i pewnie będzie stówka. No, niestety, pustaczek. Pierwszy pustaczek, druga zdrapeczka super siódemka, no i szukamy tych siódemek. Mamy 4, 3, 2, 8, 6, 5 i 9. Tutaj też pusto. Happy 7. I nasze liczby to 16 i 15. Tej serduszkowej wersji chyba jeszcze nie drapałam. 11, 19, 26, 24, 22, 25, 21 i 18. Tutaj pusto, a bonusik księżyc. Więc i ta zdrapka pusta.
Szybkie 50, no i też trzy takie same kwoty dają wygraną. Mamy 500 zł, 50 tysięcy, 500, 50, 2, 100, 50, po raz drugi, czwóreczka i 50 tysięcy. Tutaj pusto, a bonus? W bonusie dukaciki. Więc i tutaj pusta zdrapka się trafiła. Sprawdzamy rubinowe 7 i szukamy siódemek, rubinów. Mamy 20, 28, 43, 26, 4, 39, 10, 44, 19 i 36. Też niestety pustak. I ostatnia zdrapka, krzyżóweczka. Zostało jeszcze 10 literek do odsłonięcia. Teraz mamy literkę C. No i zobaczmy. Tu jest jedno, drugie w wyrazie car i druga krzyżówka. Ale tu chyba nie ma ani jednej. No tak to wygląda. Kolejna literka jest to literka A. Czasem się przydaje. Zobaczymy, jak tym razem. Czy ona nam coś tutaj ułoży. Na razie nie za dużo. Dobra, druga strona. Abel pasmo, ulga, las, alpinizm, Ada, aloes. Dobra, chyba wszystkie. Kolejna literka to literka E. Mamy w bonusie w wyrazie Sudety i sprawdzamy teraz tutaj uznanie Ren, wszystkie. Abel. Tu nam się ułożył pierwszy wyraz Emu.
Czy jeszcze znajdziemy dwa wyrazy, żeby chociaż piątaczek wpadł? Kolejna literka, literka J. Abolicja. Tylko jedno, a tutaj nie ma wcale. Kolejna literka, literka S. No mamy w bonusie, czyli jeszcze D nam brakuje. Ale pewnie nie będzie. Dobra, druga strona. Aloes. Wszystkie. Kolejna literka, no oczywiście mój ukochany X. I następna mamy W. Tu nam się ułożyła waza. A tutaj czy mamy W? Mamy wkrę i lew. No dobra, następna literka, literka B. Literka B. Jeszcze dwie nam zostaną, ale coś czuję, że chyba będzie pustak. No, przedostatnia literka G. Gody. Przydałoby się R chociaż. A tu ulga. No i to wszystko. I ostatnia literka O. Chyba nic nie da. Tu nam się ułożył bon, drugi wyraz. No, niestety. A tutaj jak? No, na to wygląda, że pustak. Niestety. Niestety pustak. Co mogliśmy tu wygrać? No, dwie dychy. A mamy R i D. Więc i ta zdrapka pusta. No i dzisiaj na 17 zł mamy 17 zł minusik. No ale nic, może następnym razem coś się trafi. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i mam nadzieję do usłyszenia już niebawem. Zobaczę, jak tam mi zdrówko pozwoli. Dzięki serdeczne. Buziaczki, papa.